Dzisiaj w zdrapkach udało mi się dorwać 500 tysięcy w diamentach. Jest to nowa zdrapeczka w bardzo fajnym kolorze. A jako bonusik dzisiaj zagramy sobie w Happy Seven do wygrania 50 tysięcy złotych. Zabieramy się za drapanie. Oczywiście, jak zwykle, pozdrawiam moich nowych subskrybentów. Zapraszam do łapkowania w górę, zapraszam też nowych do subskrypcji mojego kanału. A teraz zabieramy się za drapanie. Zdrap całe pole gry. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę, czyli taki regulamin jak znamy. Znajdź diamencik i wygraj przypisaną do niego wygraną. Znajdź taki plik pieniążków i wygraj dwukrotność przypisanej do niego kwoty. Wygrane sumują się. Czy ktoś chuchnie dzisiaj w zdrapeczkę? Taka piękna, że aż szkoda drapać, ale nic, drapiemy. Drapiemy, żeby się przekonać. Nasze wygrywające liczby to 7. Bardzo fajnie się drapie. Troszkę zbliżymy, żeby było coś więcej widać. 31, 36, 30 i 38. 35, 24. Obym miała dzisiaj takie szczęście jak ostatnio. 21, 17, 33, 37, blisko było. 29, 4, 9, 22. No niestety coś nam tutaj nie idzie. 19, 6, 39, też blisko. 18, 26, 23, 3, 8, 25 i ostatnia, pewnie nic z tego, 32. Niestety w tej zdrapce się nam nie udało wygrać nic. Spójrzmy jeszcze raz, ale nie, niestety nic tutaj ciekawego nie ma. Nie udało się wygrać, a taka była piękna zdrapka. Nadal jest ładna. Mimo tego, że nie udało się wygrać. Niestety nic. Ale nic, zabieramy się za naszą bonusową zdrapeczkę. Mam nadzieję, że tutaj coś wydrapiemy. Tak dla pocieszenia chociaż. Mamy tutaj oczywiście też wygrywające liczby, które musimy zdrapać, później nasze liczby i mamy jeszcze bonus, gdzie musimy znaleźć podkowę. Czyli bardzo podobne zdrapki za 2 zł, tamta wcześniejsza była 10 zł, także włożyłam w ten odcinek 12 zł i zabieramy się za drapanie tej. Wygrywające liczby to 13 i 12, a nasze liczby 29, 12, no to coś tam pocieszenie. Nagroda pocieszenia będzie na pewno. Jest i siódemka, a jest siódemka i wygraj przypisaną do niej kwotę, także i siódemka i dwunastka. Juhu, no to chociaż tutaj, kochani, 14, 25, 30, 23, oj, 26. Mamy dwie wygrane. A jeszcze spójrzmy na ten bonusik. Tutaj jest kwiatuszek. Tutaj się nie udało, ale już sprawdzamy, co wygraliśmy. Oczywiście w komentarzach możecie zastopować i pisać, co wygraliśmy, jak Wam się wydaje. Mi się wydaje, że tutaj będzie po 2 zł, tak strzelam, ale tak zazwyczaj jest. 2 złote i 2 złote. Czyli się tutaj nie pomyliłam, ale aż wydrapałam te 2 złote całkowicie. Także tutaj wygrane 4 złote, włożyłam 12 zł, 8 zł. Niestety tym razem jestem na minusie. Mam nadzieję, że dla pocieszenia dacie jakąś łapkę w górę. Mam nadzieję, że następnym razem się uda. Mam jeszcze dla Was zdrapki, także będziemy drapać. Mam nadzieję, że będziemy wygrywać. I zapraszam Was oczywiście do subskrybowania mojego kanału, do komentowania, czy Wam się udało coś wygrać, bo wiem, że ta zdrapka była dość mocno polecana i jest to ogólnie jakaś nowość, ale nowość jeszcze w kolejnym odcinku, bo mam jeszcze coś, udało mi się dorwać, co też jest nowością, także zapraszam do następnego. Pa, kochani, pa!